Dzień dobry, moi drodzy, tutaj Orcia, witam się z wami serdecznie na moim kanale w ten jakże przeciętny dzień. Cześć, pani mamo.
Dzień dobry.
Jeszcze raz musisz grzebnąć łapką.
Dzień dobry.
A ja się pochwalę.
Schody to nie dla mnie.
A ja się pochwalę, umówiłam się do lekarza. Nie, bo to słuchajcie, idzie w złym kierunku i to takim trochę nawet niekontrolowanym.
Nareszcie.
Więc we wtorek mam wizytę u pani doktor. Zobaczymy, co mi powie. Chyba musimy iść dookoła, bo ciężarówka wjechała.
A to chodź, jest ładna pogoda.
No, tak średnio.
Nie, no nie, jest teraz. Jest tak całkiem.
No dobrze. Nie zmienia to faktu, że
To przejdziemy jakoś. Bokiem.
jak mówicie, iść szybciej czy iść dookoła?
Dwa mówisz 800.
Trzy wzięłam.
Dobra, robimy haul zakupowy, moi drodzy. Co my tu kupiłyśmy?
5 pomidorków.
Tak.
Romponka dla suczki.
A czemu to się nazywa romponka?
Nie wiem, ale to kto to tak nazwał?
Nie wiem, no ja nie wiem, nie znam się. Pomidorki.
To dla Basi.
To dla Basi.
To dla Kirki.
Tak, tylko dla jasności, Kira nie je samej wątróbki, bo to jest bardzo niezdrowe i obciążające. Kira je bardzo dobrej jakości mięso z odrobiną dodatku gotowanej wątroby.
To dla pana taty, żeby go przeczyściło trochę.
Nie, bo to <laughs> nie jest.
Olej bardzo przeczyszcza.
Ale ja nie chcę oleju się
To dla pana taty.
Bez akcyzy pan tata nie przyjmuje.
Jak to bez? Co ty wygadujesz?
No gdzie masz? O, akcyza jest.
Nie.
Czoja do owoców morza, do gotowania. Ser. Z rukolą, moi drodzy.
To na spróbowanie, bo Basia nigdy tego nie jadła.
Tak. Tofu wędzone. Chyba kiedyś w domu mieliśmy, natomiast ja nie pamiętam, jak smakuje, więc będę kombinowała. Mozzarella mini.
A to nie jest zwykła kukurydza, Basia?
I no jest.
A co tu pisze? A, bo to jest tylko przepis podany.
Tak. Kukurydza mała. Te małe kukurydzy są fajne, bo one są tak na raz i nie trzeba otwierać całości.
Dokładnie.
Mozzarella duża w bardzo dobrej cenie po 2,39.
No.
Fasola piękny jaś.
No to ja mu, tak mi się fasoli chciało, że zabieram
Po tym się będzie dobrze puszczać pączki.
Jak dodamy tego Nie kurkumy, tylko kminku to się nie będzie.
ją.
A pan tata musi się ogolić.
Pan tata się będzie szykował do lekarza.
A, bo ty jutro do lekarza, to rozumiem, że...
I trochę niezdrowych rzeczy z przeceny. I dziękujemy.
Dwie mozzarelki i dla mamy przecenione cukierki. Czy możesz mi pokazać tą torbę? Bo ja chciałam tylko powiedzieć, że moje postanowienie odnośnie zakupów i tego, że bierzemy jednak te torby na zakupy, żyje i ma się dobrze.
Bardzo fajna torba. Polecam, tylko nigdzie nie ma.
Tak?
Tak, tak, no w
Nie kupi?
A gdzie to kupi?
Aldi, ale nie ma.
Ale jakie to jest pakowne, a nie wyględne.
Wiem. No słuchajcie, tyle rzeczy nam się zmieściło. Tu pan tata się chowa z papierochem. Ostatnio dostał burę na YouTubie za palenie i trucie rodziny. No. Aż rumieńców na twarzy dostał. No dobra, to tyle. A tu już ktoś czeka, bo chce na kolanka bardzo. Więc przepraszam, ale muszę się maleństwem zająć.
Tą fasolkę to zabieram na...
Moi drodzy, próbujemy tofu. No cóż, spróbowałam. Nie jest złe. Nie wiem, jakie zastosowanie do niego znaleźć, bo w środeczku jest bardzo miękkie. Na zewnątrz jest chrupiące i mocno przeszło smakiem marynaty, którą zrobiłam. Zrobiłam tą sosem sojowym, papryką i przyprawami. A pani mama skubie. Smakuje?
A ja powiem tak, czosnek niepotrzebny.
To głośniej mów.
A ja powiem tak, czosnek niepotrzebny. Poza tym trzeba lubić. A że my takie gady do jedzenia, ale to jest dobre.
Już wam pokażę, jak wygląda. No i co możesz o tym powiedzieć?
Bardzo dobre, za dużo czosnku.
No dobra, a w jakiej formie byś to jadła i do czego? Na kanapkę czy...
Nie. Ja jakbym miała to zjeść, to bym mniej posoliła.
W ogóle nie posoliłam.
Tak, to takie słone jest, tak?
Nie, słone jest, wiesz co, od sosu sojowego.
Aha, no to bym mniej zrobiła słone, mniej to i z ogórkiem konserwowym na talerzu bym obok.
Tak po prostu.
Tak.
No dobra.
Bo wcale nie jest złe. Jest bardzo dobre. Nie każdy to lubi. Ja sobie...
Ale mogłoby ci zastąpić mięsko?
Nie.
Mięso to mięso.
Ja wiesz, że jem mało mięsa. Ja bym jadła i tego mało, i mięsa mało, ale nie jest złe.
Czyli co, do powtarzania od czasu do czasu?
Tak, tak.
Mhm.
Kochani, ja wiem, do czego to porównać. Absolutnie. To jest w konsystencji i smaku jak nasza mortadela. Tylko ja oczywiście doprawiłam po swojemu. I tak.
Ale jest smaczniejsze na pewno od mortadeli.
Nie wiem, czy słyszycie, mama mówi, że jest smaczniejsza do mortadeli. Martadeli czy mortadela?
Nie wiem.
Chyba martadela. Nie wiem.
Basia, czy lodu już nie ma?
Tak? Jest. Tutaj w dużym tym chyba.
Jest.
No okej. Kontynuując historię, na pewno do powtarzania, na pewno będziemy do tego wracać. Myślę, że to będzie bardzo fajnie.
Dziękuję.
Nie strasz. Nie strasz, inaczej, cytując już za klasykiem, nie strasz, nie strasz. Będziemy kombinować. Myślę, że coś można z tego zrobić fajnego. Co? Nie wiem, ale zapewniam, że wymyślę. Nie wiem, na szybko nie wymyślę, ale wymyślę. Ogólnie dobre do powtarzania. Warto od czasu do czasu odpuścić mięcho, które lubimy. No nie będziemy tu ściemniać, że nie pojawia się mięso u nas w domu, bo się pojawia.
A my tak dużo nie idziemy. No nie, nie mów, że dużo idziemy mięsa.
No nie wiem.
Na pewno nie.
Dostałam kawę o godzinie 18. Sama chciałam. Nie no, muszę się napić czegoś, bo jestem taki flak. Pokowidowy. Nie mówi się tego słowa. Jestem po prostu flak.
Dlaczego się nie mówi?
No bo demotyzują filmy i Orcia nie ma pieniążków z YouTube'a. No tak, taka zasada. Niezbyt mądra, ponieważ uważam, że ja owszem mogę gadać głupoty i wypowiadać się w sposób nieodpowiedzialny na ten temat. Natomiast jest cała masa specjalistów, których wiedza jest bardzo mocno podszyta wykształceniem, doświadczeniem i... Dzień dobry. Dzień dobry. Kto przyszedł na papieroska? Kira.
Kirka przyszła.
Kirka przyszła na papieroska.
Kira zaczyna palić nam.
Przebieram i idę.
Gdzie idziesz i dlaczego?
No rozbierać to. Grób.
Dewastacja grobu? Wiesz, że to pod paragraf podchodzi?
Nie, to nie jest to dewastacja.
To jest rozbiórka, demolka.
To jest nie demolka, bo to wszystko będzie złożone i zostawione na przyszły rok.
Wykorzystuje się te same elementy.
No bardzo dużo rzeczy.
Mhm. Pani mamo, a ty co opowiesz? Dawno się nie pokazywałaś na YouTubach. Kira, nie bądź atencjuszką.
Czym?
Atencjuszką.
Co to jest?
Taka pani, która potrzebuje dużo uwagi i atencji. I potrzebuje, bardzo, bardzo potrzebuje wejść na kolana. Jak nie jednego do drugiego.
Do dziadka, hopla!
Do dziadka no.
No i już mamy.
Peska u dziadka.
I teraz tak będą siedzieć godzinę i się tulić.
A może chcesz zobaczyć, jak piesek mi mordkę daje?
Nie, to już wszyscy widzieli.
No, ale jak mnie ze mną się całuje, to nie. Peluś, Pelusia. No, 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 no. O, o. Ona mi do ucha mówi. O, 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 o.
A pieści mordę lizał.
Nie, ucho, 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 ucho. Do ucha, do ucha, do ucha. O, tak, tak, tak.
Co ci wyszeptała?
Wyszeptała mi, że chce na dwór.
Dopiero była.
Ale jak przyjdę, będzie czekała na mnie i wtedy z nią pójdę.
Aha. Bo teraz to nie wiem, czy jest sens.
Nie, teraz to nie.
Z Shein przyszła druga część zamówienia. Jak widzicie, tutaj mamy fajne printy. To jest sukienka chyba mamy. Ładne printy. Orciowe, no, wielorybkowe printy. I ładne printy. I mój rachunek. Zakupy robiłam za własną gotówkę. I fajne printy. Mamina piżama. Mamo! Jestem po godzinie sesji z terapeutą i jeszcze godzinę temu miałam pełny makijaż, wypłakałam wszystko i jeżeli ktoś się zastanawia nad terapią, to ja bardzo polecam. Uważam, że to jest jedna z najsłuszniejszych dróg, jakimi można podążać w momencie, gdy mamy jakieś obciążenia w swoim życiu. Natomiast czy jest to łatwe i przyjemne? Nie. O Jesus, powiem wam, że czuję się przemielona przez maszynkę do mięsa i później rozjechana. Kto chodził, ten wie. No. Masakra. No dobrze, ale muszę chyba jakoś sobie z tym poradzić somatycznie, nie wiem, albo pójdę zaraz jeszcze do wanny, albo nie wiem co. Ale... O, wdech, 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 wdech. Dobrze, chciałam wam tylko powiedzieć, że warto chodzić na sesję, pomimo że czasem jest bardzo ciężko i bardzo boleśnie. No dobra, zaraz pokażę również, co się szykuje znowuż na działkę. A może od razu to zrobię, będziecie wiedzieć, o czym mówię. O tutaj, moi drodzy, trach, trach, trach. Wszystko jedzie. Będzie wysadzane. Śliczny ten ogródeczek pani mamy będzie.
Chyba tamto maleństwo też pojedzie, mi się wydaje. A te przepiękne żonkile kupiłam po złotówce. W Wielką Sobotę w Aldi była mega duża wyprzedaż kwiatków, roślinek i tak dalej. I żonkilki mi się trafiły. Najpiękniejsze na świecie. To co, kochani, spróbuję Wam pokazać się w tych piżamach i sukience od Shein. No, mama stwierdziła, że na nią jest za duża. Faktycznie może być na za duża, ponieważ na mnie jest idealna. Mam ją w tej chwili na sobie i już Wam się w niej prezentuję. Dobrze, moi drodzy, pokażę Wam ją jeszcze bez paska. O, siup. Trach, trach, trach. Ogólnie, gdyby była dłuższa, to byłoby to szczęśliwo, a przez to, że jest dosyć krótka, to ja będę musiała nosić pod nią spodnie. Albo kolarki, albo leginsy. Bardziej jako tunika niż sukienka. Myślę, że gdybym kupiła w większym rozmiarze, to ona by tak fajnie nie leżała tutaj w biuście, ale byłaby znacznie dłuższa, więc no ciężko, ciężko, jeżeli macie problem z nogami, tak jak ja, nie lubię, że gdy są aż tak bardzo pokazywane, no bo tutaj jest połowa uda jednak, no to chyba niekoniecznie, jeżeli chcecie ją traktować jako sukienkę. Przy leginsach, przy czym? Kolarkach, jak najbardziej polecam. Jest miła, fajna, przewiewna, jak najbardziej w fajnym materiale. Dobra, to co? Przebieram się już w piżamy i Wam się w nich pokazuję. Pidżama numer 1. W donaty, pączki, jak kto woli. Niby sztuczna, ale bardzo przyjemna w dotyku na ciele. Ja mam 5XL i to myślę, że jest idealne, ponieważ jest dosyć luźno wszędzie. Bardzo luźno, <laughs> ale wygodnie i do spania jak najbardziej odpowiednio. Parę kroków w tył i pokazuję, jak wygląda.
Pokażę jeszcze w szlafroczku. Szlafroczku, nie szlafroczku, to jest t-shirt z długim rękawem, ale pokażę Wam, jak coś będzie na nią zarzucone. O. Proszę bardzo. Przytulnie, miło i daje poczucie komfortu i bezpieczeństwa. Wyobrażam sobie, że późną wiosną, wczesnym latem będę mogła sobie w tym wyjść na ogródek na działce, usiąść z mężem na leżaku, z lampką wina, przy świetle gwiazd i księżyca. <laughs> Jakie romantyczne. Wiem, aczkolwiek naprawdę bardzo fajnie do ciała jest taka milusia. A to daje jeszcze poczucie bezpieczeństwa, natomiast to jest w Kiku kupione. To jest już z naszych polskich sklepów, o ile Kik jest w ogóle polski, bo nie sądzę. Ups. To teraz piżamka z panią żyrafą. Always Dream, czy Dreaming, Dreaming. No, nie zawsze śniąca, nie zawsze marząca, ale w tej piżamie jest całkiem przyjemnie. Uwaga, koszulka lekko prześwituje, więc znowuż zależy od tego, jak się będziecie w tym czuć. Już się pokazuje. I na minus jest jeszcze nogawka u spodenek, ponieważ falbanka się wywija. Ale to zaraz sami zobaczycie. Tak jak mówiłam, nogawki się lekko wywijają do góry. Może jest to kwestia tego, że trzeba ją najpierw uprać i pewnie wtedy materiał troszeczkę inaczej będzie pracował na ciele. Kolejna piżama. Tym razem wieloryby, moi drodzy. Musiałam zdjąć telefon. Ja wiem, że to nie jest opaska na włosy, tylko na oczy. Musiałam zdjąć telefon ze statywu. Szef dzwonił, moi drodzy, już ogólnie to zaczęłam oficjalnie pracę. Więc cieszmy się. A teraz gadajmy z powrotem o piżamie. Ojej. Czekajcie, czekajcie. Opsa.
Opsa. Próbujemy. Pies chce wyjść, proszę bardzo. One wszystkie są bardzo krótkie. One wszystkie są bardzo krótkie. Nie wiem, czy słyszeliście, czy nie. To uważam za zbędny gadżet. To totalnie. No nie. Nie sypiam w takich rzeczach. Dekolt całkiem spory, aczkolwiek na lato będzie super. Podoba mi się w niej print i podoba mi się to, że jest dosyć mocno przylegająca i podkreślająca to coś, co w przyszłości będzie figurą. Albo nie. Nie zakładajmy, że tu coś dobrego się wydarzy. Dobra, humor mi się poprawił po rozmowie z szefem. Problem jest taki, że na tę piżamę poluje również moja mama. Powiedziała, że jest przepiękna, że i ona ją chce. Więc tu będzie bardzo zawzięty bój, kto ją dostanie. O, nie wiem. I pan... O, jeszcze tu mam wieloryby na głowie. Au, au, au. Kołtuny. Już. Ostatnia w pandy. Print też cudowny, materiał też bardzo słaby, ale nie prześwituje, jest dosyć gruba i podejrzewam, że będzie się elektryzowała. I tak jak widzicie, gdyby to była bawełna, to one byłyby najfajniejszymi piżamami świata. Ale jest to poliester, więc nie zmienia to faktu, że print jest piękny i prawdopodobnie będę w nich spała, dopóki nie będzie bardzo gorąco, ponieważ gdy będzie się już naprawdę upalnie, to wolę jednak ciału i skórze dać żyć i oddychać. Moi drodzy, przyszła paczka z folią do zgrzewarki. Wiele osób pytało się o to, czy w Biedronce są folie. Nie widziałam, chyba raczej nie ma. Ja zamówiłam na Allegro. Łącznie tu jest 24 metry folii do zgrzewarki. Zapłaciłam z darmową przesyłką chyba 43 zł, coś koło tego. Dam linka. Więc nie ma problemu z dostaniem folii, a nam się bardzo fajnie sprawdziło. Obiady Kubie zapakowałam grzecznie w folię i wyssałam powietrze w plecaku. Czuły się bezpiecznie dzięki temu i ja wiedziałam, że nic mi się nie porozlewa. Pojechały z Kubą na kontrakt, tam zostały zamrożone najnormalniej w zamrażalce, więc Cieszę się, że wpadłam na genialny pomysł zakupu tego. No i dużym minusem jest to, że produkujemy plastik. No i tada. <clears throat> Jak widzicie, kupiłam różnej grubości, ponieważ nawet na tamtym filmie poprzednim dało się zauważyć, że można byłoby tego plastiku trochę przeoszczędzić, więc do małych rzeczy wędlin mamy 15, do większych 20 i do obiadów 28. Tak wygląda człowiek po terapii, która grzebie ci w mózgu mocno. Dobrze zaostrzonym paznokciem. Jestem wykończona, jest dosyć wcześnie, jest godzina 18, a ja emocjonalnie czuję się dalej jak kupa. No dobra, ale koniec jojcenia. No nie czuję się, dlatego jest jak jest. Psycholog mówiła, że mam się liczyć z tym, że będą przez 3-4 dni spadki sił witalnych i nastroju. Zaraz wychodzę z łóżka zmyć makijaż, jeszcze coś tam porobić, poogarniać się, muszę w rozpiskę z dziennikiem żywieniowym wysłać do dietetyka, więc niemało mam jeszcze pracy. Niemniej film zaraz będę kończyła tutaj na kanale, ale chciałam Wam powiedzieć, bo jeszcze nie wiecie, na Instagramie już mówiłam, tutaj jednak nie, że co? Że dostałam propozycję drugiej pracy w bardzo fajnej firmie, która również jest związana z książkami i z książkami takimi bardziej dotyczącymi samorozwoju, więc zadanie miałam niełatwe względem wyboru pracodawcy. Odmówiłam jednak i zostałam przy fantastyce i przy tym, na czym się znam i na czym wyrosłam, jeżeli chodzi o książki. I chyba ta intuicja mi mówi, że powinnam iść tędy i tą drogą. Więc dwa etatki. W efekcie został jeden. Nie było łatwo powiedzieć sorry, nie, nie dam rady. Bo gdzieś to w mojej podświadomości było takie przyznanie się do jakiejś takiej słabości, niemocy, niezorganizowania, gdzie wiecie, dwa etaty i niezorganizowanie. Na pewno. Niemniej przed chwilą wysłałam też maila dziękującego za całą rekrutację i tak dalej, i tak dalej. I powiedziałam wprost, że nie, to nie siądzie. I jednak idę do tej drugiej firmy, więc oficjalnie jestem pracownikiem wydawnictwa.
No, więc moi drodzy, ja tutaj chyba względem vloga stawiam kropę. Myślę, że tak, no już nic ciekawego się nie zadzieje, no nie będę Wam pokazywała, jak zmywam makijaż, robię kolację, czy siedzę przy kompie i klepię maile. A więc myślę, że to byłoby zajmowanie Waszego czasu niepotrzebnie. Więc bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję, że uczestniczyliście w tym moim skraweczku życia. Cieszę się, że jesteście i bardzo Wam za to dziękuję. Jak również dziękuję za ten ogrom fajnej energii, którą mi dajecie. I przez to naprawdę mocno chce mi się tutaj dalej być, choć oczywiście są słabsze i mocniejsze momenty, również i moje tu na YouTubie. Niemniej to i tak jest dla mnie coś bardzo ważnego, fajnego i motywującego. Lubię to robić i dziękuję, że jesteście ze mną. Cześć!